Mamy to, moi drodzy, odcinek 20, komputer, także zapraszam serdecznie, lecimy. Skibidi Toilet, ale to komputer. Jest to seria fanowska, natomiast fajnie by było, jakby w oryginale pojawił się Skibidi Toilet komputer. Jeżeli chcecie w ogóle, mam swojego Discorda, w końcu założyłem, link w opisie, w przypiętym komentarzu, możecie wbijać, a także w bio do tego kanału, linczek też będzie, zapraszam, wbijajcie. Dodawajcie sobie rolę Skibidi Toilet, żebyśmy wiedzieli, że jesteście właśnie, tym się interesujecie. No i lecimy. Lecimy, nie śpimy, moi drodzy. O kurka, ale jest tutaj cała, cała załoga. Cała załoga Skibidi Toilet. Wow, jaki miecz. No, dzieje się tu, dzieje się tu, słuchajcie. Wow, ale tutaj przejechał. Nieźle. Ja cię, to jest Tytan komputer w ogóle. Ja myślałem, że to jest Tytan telewizor, ale to jest Tytan komputer. Kozacko wygląda jeszcze te zielone takie skrzydła jakby hakera. Mega seria, bardzo mi się ona podoba. Ale go tutaj już unieszkodliwił. Fajnie wygląda ten Tytan komputer. Nie? Mamy to, najnowszy odcinek 19 Computermana, Skibidi Toilet Computerman. Słuchajcie, jest naprawdę się tu dzieje wiele fajnych rzeczy. <clears throat> Ci się tu biją. I Tytan głośnik, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, jest zainfekowany i Tytan kamera próbuje go uratować w tym odcinku. Okej, ale ten Tytan głośnik ma dużo tych głośników, o wiele więcej niż w oryginale, nie? A ten Skibidi Toilet wygląda jak naukowiec z oryginału, nie? Ten normalny naukowiec. Uuu. No, nie dziwię się, taka basem jak przywalił, to... A kto go tutaj palnął? Aha, Tytan kamera. Skibidi głośnik, no nie wierzę. <clears throat> Ciekawe, czy coś takiego będzie w oryginale, nie? Nie mówcie mi, że to Tytan TV Man. Tak, to on. Jejku, jakie ma monitory, LCD, jeszcze Windows. System Windowsa ma na tych monitorach. To jest chyba ikonka Windowsa, nie? Jaki pas, tam jabłuszko, Windows i coś jeszcze. <laughs> No nieźle. Wszystkie... Czy to jest PC Man, ale nie TV Man. Ja już sam... To jest PC Man chyba. Tytan komputer. Co to za kostka?
Okej. Tego jeszcze nie było. Okej, teraz się stał Cinemamanem. To jest chyba, to jest jednak, wydaje mi się, że TV Man. Chociaż to raczej jak Monitor Man może. Monitor Man. Screen Man. Okej. Czyżby... Okej, będą chcieli go uratować. No. I się udało. Tak, udało im się uratować go. <laughs> Nieźle. Już jest 18. odcinek Skibidi Toilet Computer. To jest, słuchajcie, nowa seria od One More Animator, ale popatrzcie, te postacie są mega fajne. Fajnie wyglądają, bardzo przybliżone są do oryginału. I to jest saga o PC-manach, o komputerach. Także spoko, naprawdę spoko. Można sobie oglądać tę serię, jak czekamy na oryginalne Skibidi Toilet, prawda? Co tu się dzieje? Naukowiec jest mega wkurzony. Mega, mega zły. Co się stało? A ten co robi? Oj, nie zadzieraj z naukowcem. To nie jest nic dobrego. No właśnie. Oj, oj, oj. No to skończył niezbyt, nie? A ten... Dobra, dobra, już idę. Nie było tematu, już idę, robię co każesz. Poszedł, no. Co to jest? Tytan głośnik? On jest chyba zainfekowany, nie? Ale ma miecz w dłoni. Nieźle. Odcinek 17. Człowiek komputer. Skibidi Toilet Computerman. Zaczynamy. O Jezu, co to jest? Jezu, jak to nazwać, słuchajcie? Jak nazwać tego? Skibidi Toilet. Toaleta, to jest chyba toaleta. Bidet, czy jak to nazwać? Granadier normalnie. O, jest tytan kamera, no to patrzcie. Sprawa załatwiona, wszystko będzie załatwione jak należy. Tak jest, panie Tytanie kamero, jest dobrze, jest impreza. A gdzie on poleciał? A co to za gościu? Znowu tytan? To znaczy ten? Kobieta... Komputer. Wow. Ej, no nie. Skibidi Toilet Komputer, 16 odcinek, lecimy.
Okej, to jest perspektywa jak z oryginału, pamiętacie? Też była taka perspektywa z czołgu. To był odcinek, jak się glitch ninja kamera się pojawił i kamera i głośnik. Czarny głośnik. Patrzcie, Tytan komputer. Ej, nieźle. Ej, fajnie wygląda, nie? A to nawet nie tytan, to jest zwykły chyba. Ciężko orzec, jaka to jest, słuchajcie, wielkość. Tu jest tytan, dobra, tu jest tytan. Czyli tutaj mamy tytana tak naprawdę. Tu jest tytan kamera, yeah! Już jest 15. odcinek Skibidi Toilet Komputer. Lecimy. Słuchajcie, od One More Animator. Mamy tu wszystkie odcinki, także zapraszam, obejrzyjcie sobie całą serię. Kurka, ale tu jest dewastacja. Jak pamiętamy, to Komputerman został zniszczony, tytan, uszkodzony bardzo i uciekł. I przez to te Skibidi Toilet teraz mega atakują tutaj. Czy to jest large kamera? On ma cały jetpack, słuchajcie. Wygląda jak budzik, ale to jest chyba kamera. Tak, to jest kamera. Ale miasto jest... Ty, zniknął ten kameraman jeden. O, o. Oj, tu się naprawdę bardzo... To już pozamiatane. Jest w końcu najnowszy odcinek, 14, część druga, Komputermana Skibidi Toilet, więc zapraszam serdecznie, zobaczymy, co tu się wydarzy. Okej, komputer PC-Man widzę, Tytan PC-Man walczy z Tytanem naukowcem Skibidi Toilet i chyba mu nie idzie na... Przebił go? Chyba mu najlepiej nie idzie. Tytan głośnik na ratunek. Okej. To teraz 2 na 1, to mają szansę, myślę. Dawaj, Tytan komputer. Wiem, że jesteś uszkodzony, ale musisz mu pomóc, bo będzie źle. O nie! Biedny Tytan głośnik. Pomóż mu, szybko! Oho. Oj, to chyba nie jest nic dobrego. Jeszcze G-Man tutaj walczy. Ja cię gwiżdżę. No to koniec. To już jest GG. Jaka tu jest totalna dewastacja tytanów z sojuszu. No nie wierzę. Uciekł, zdążył uciec. W ostatniej chwili. Ale mimo wszystko. Patrzcie, o nie, uwięzili tytana głośnika. To się dobrze nie skończy. To się nie skończy dobrze.
O mój Boże. Komputerman, lecimy, seria Skibidi Toilet, ale to komputer, lecimy. No Jezu, co tu się dzieje? A, G-Man kontra kto to? Kto tutaj jest? O Jezus Maria, to jest Tytan Komputer! Jesus Christ, słuchajcie, tu się takie rzeczy dzieją, że to jest nie do pomyślenia. G-Man pewnie przegra tą potyczkę, no bo jak? No jeszcze, co to jest? Czemu on się bije z... To jest zainfekowany? Nie czaję. On jest chyba zainfekowany, tak mi się wydaje. To chyba jego koniec. G-Man, jaki twarz, ucieka, nara. Nie uciekniesz? Co to jest? Czyli jest dwóch tytanów głośników? O co tu chodzi? Nie rozumiem tej serii. Ale jest. Patrzcie, jaka klawiatura. O, i naukowiec do kolekcji. No to się robi ciekawie. Odcinek 13. Komputerman. <clears throat> Reagujemy. Tylko pięknie. Skibidi mutant latający z rakietą. Z wyrzutnią rakiet, czy tam bazuką, czy jak zwał, tak zwał. <clears throat> No, ładnie tu walczą. To co to jest znowu? Jasny gwint. Jak to nazwać w ogóle? Tą postać. Ktoś ma jakieś pomysły? Jak to można nazwać? Bo ja nie mam pomysłu totalnie. Cyk go tam kopnął i to ma być, i tak ma być, nie? I narka. Jaki G-Man, jakie ma okularki. To jest, słuchajcie, odcinek 12, lecimy. Wow! <clears throat> To mamy zwykłego komputermana. Nie. O proszę. Jakiś mutant tu jest w ogóle taki gigantyczny. Co tu się dzieje? Skibidi. Ja nie wiem, jak te postacie w ogóle nazywać. To jest dopiero problem. Houston, mamy problem. Jak coś takiego nazwać? Ciężko określić, wiecie? Odcinek 11 tym razem. To jest Dronik Man. Ciekawe, o czym rozmawiają. Jak dynda tam tapiła. Aha, to są te droidy, o, z bombą takie. Do misji specjalnych, zadań specjalnych. I załatwione, nie ma, że boli. Trzeba zwyciężać. Ten tu poleciał.
Wow. Co to jest? To jest jakiś zombie znowu. Zombie Skibidi Toilet. <clears throat> No i zniszczone. Pięknie. Co to w ogóle jest za postać? Odcinek 10. Proszę bardzo. Nowy Tytan, pan Komputerman. Ten się bawi tam zabawkami. O, to jest Tytan Komputer. Czemu ma blue screena? O co to chodzi? To chyba niedobrze, że ma blue screena, nie? O, będą go naprawiać. Chyba tak. Uuu, co tu się wydarzyło? What? Co to jest? A, on też ma tą bombkę. <clears throat> No, nawet nieźle to zrobili, nie? Odcineczek 9, lecimy z tym. Piłę motorową ma, jasny gwint. Ja nie wiem. Te odcinki są bardzo szalone. No i po nim. A tam zwiastun, reklama jakiegoś laptopa. No i po nim. A tam zwiastun, reklama jakiegoś laptopa. Oho. <coughs> Patrzcie, co tu jest w ogóle. Cyk go. O to chodzi. Nie ma, że boli. Wow. Lecimy z ósmym. Na szybkości. Wszystkie odcinki będziemy tutaj mieli. Cyk go. Tak, spłukany. Nie ma, koniec, poszedł. Tak, łapka w górę, jest dobrze. Oho. Co to jest? Kto to był? To jest Tytan? Nie, trochę za mały na Tytana, nie? Komputerman. Tylko on trochę mały jest jak na Tytana. To on ma tarczę? Ten miał tarczę, patrzcie go. Uszkodził. Oj, niedobrze. Niedobrze się dzieje. O, o. Odcinek 7.
Tytan komputer. <clears throat> Kurka, jeszcze trochę kaszle. Irytujące. Irytujący jest ten kaszel, moi drodzy. Pan komputer. Co to jest w ogóle? Co to jest za jakiś... Co to było? Jesus Christ. Ten go tutaj strzela ostro, bracie, siostro. O, o. To twój koniec teraz. Ładnie go pojechał. Odcineczek szósty. Ciekawe, myślę, że może kiedyś się tak zdarzyć, że będziemy PC-Mana mieli w serii oryginalnej, tak swoją drogą. Jestem przekonany, że jest tam taka szansa, mamy na to szansę. Szansa na szympansa. <clears throat> A to co to obraca go, lewituje i dobra jest. O, to jest jakiś nowy. Tu tytan. A ten jest kontrolowany. O, chyba go zniszczę tam. Tego, co go kontroluje. Tak. Nie ma źle. Może być ino gorzej. Odcineczek piąty. No, jeszcze muzyczka, o, z oryginału. Skibidi dop dop dop, yes, yes, yes. Or not, not, not. Uuu, tytan, komputer. O, kruca. O, fu. Panie kamero, jak pan mógł coś takiego zrobić? Czemu się ekran tak trzęsie? Boże. Jesus Christ. Delirium to jakieś chyba. Ma ta kamera. Co to jest? Kto na niego świeci? What? A, okej. Odcineczek czwarty mamy teraz. <laughs> Axel sobie leży na tym. <laughs> Całkiem nieźle. Ups, to będzie złe. Nie, zostaw mnie, panie. Panie, zostaw. Nie bij. Oj, oj, oj. No i nieźle. O, o. No nie, zawładnął nim. No to ładnie.
No to się zaczyna. Przygoda. Oj, oj, oj.
Ludzie szczura atakują.
Trzeci odcinek, lecimy. Wow, speakerzy tutaj ostro wymiatają, oho. I co się stanie? Jest! To jest jakiś inny chyba tytan. Walka na całego! Dobrze jest. Pyk go tam. I cyk i pyk. Tylko strasznie dziwnie wygląda ten tytan komputer. Muszę wam przyznać, że to tak średnio. Ale whatever. Zawsze może być gorzej. Drugi odcineczek. Jesteśmy blisko pierwszego. Jest i nasz tytan komputer. To jakoś dziwnie wygląda. To jest skok. No i odcinek pierwszy mamy. Pierwszy, ale nie ostatni. Wow, scena jak tytan głośnik skoczył w oryginale. Nieźle. Wyciągnął mu tą głowę z tego. Wow.